Dobry wieczór, witam Was serdecznie. Dzień dobry dla niektórych. Słuchajcie, e, chciałabym zwrócić się przede wszystkim do jednej pani, która dzisiaj zostawiła na moim kanale komentarz. Pani o niku Antosia Antosia, która zostawiła dosyć kulturalny komentarz. Zawsze jej komentarze były w miarę kulturalne, aczkolwiek pomawiające mnie. E, Antosiu, no tak mogę się do ciebie zwracać. Od dosyć dawna oceniasz mnie tutaj w tym całym uniwersum jako osobę hejterkę, stalkerkę, niszczycielkę. Dzisiaj dorzuciłaś, że nie posiadam empatii, że jestem zimna. No osoba bez empatii, czyli to jest osoba bez serca, zimna, możliwe, że i wyrachowana. Nie napisałaś, że jestem wyrachowana, aczkolwiek e, powiedziałaś, że nie posiadam empatii. Antosiu, ja ci powiem tak. Kto dał ci prawo mnie oceniać e, i po- pomawiać? Od lat to robisz na różnych kanałach. Oczywiście robisz to w miarę kulturalnie, w miarę dosyć e, grzecznie, to fakt. Natomiast pod płaszczykiem tej kultury i grzeczności niestety, ale przemycasz pomawianie mnie. A teraz jeszcze mnie osądzasz. I teraz tak, zarzucasz mi, że ja nie mam prawa osądzać na przykład Liwii. Zarzucasz mi, że osądziłam Liwię, że Liwia kłamie, że w wieku lat dziewięciu nie podała jej mama dożylnie tego i tamtego. Oczywiście, ja świadkiem tego nie byłam, więc nie mogę powiedzieć w stu procentach, czy tak było, czy nie było. Natomiast ja mogę tylko powiedzieć to, odwołać się do informacji przekazywanych przez samą Liwię w różnych jej produkcjach od dwa tysiące dziewiętnastego roku. A tu słyszeliśmy wielokrotnie, że w wieku siedmiu lat została odebrana ze szkoły, przyjechała pani, zabrała ją z opieki społecznej najprawdopodobniej i została wywieziona samochodem. O Jezu, przepraszam najmocniej. Została wywieziona samochodem do placówki opiekuńczej.
Więc nachodzi na, na myśl, na, nachodzi się od razu, nasuwa się myśl, jak to jest możliwe. W wieku tak siedmiu lat dziewczynka zostaje odebrana od rodziny patologicznej, umieszczana w placówkach. Liwia opowiada ze szczegółami, w której placówce i ile lat, i kiedy, i gdzie była. Mm. I wkrada się informacja świeża, nowa, inna, zupełnie inna jak dotychczas. Dlatego mam prawo, Antosiu, powiedzieć, że nie wierzę Liwii, tym bardziej, że jej partner Jacek wielokrotnie mówił, że takim osobom jak Liwia się nie wierzy. Może wróć do ich, na ich kanał, przesłuchaj te live'y o kłamstwach Liwka, Liwki, o jej materiałach wideo właśnie, gdzie mowa jest, że e, nie mówi prawdy. No więc do tego ja, Antosiu, się odwołałam. Natomiast zarzucasz mi i oceniasz mnie od razu, zarzuciłaś mi, że nie posiadam empatii. Wiesz, gdyby większość ludzi było tak empatycznych, empatycznych jak ja, nie jestem tutaj żadnym narcyzem, bo ja jestem bardzo samokrytyczną osobą, to gdyby większość było z taką otwartą, z takimi otwartymi emocjami i sercem do innych ludzi, to wierz mi, Antosiu, że byłoby dużo mniej krzywd. Dużo mniej przykrości i krzywd. Jeden drugiego by tak nie topił w tej łyżce przysłowiowej. Natomiast to ty, Antosiu, mimo że robisz to w miarę kulturalnie, starasz się uchodzić za osobę kulturalną i robisz to w grzeczny sposób, ale przemycasz od lat. Było to na kanale Open Mind Polska, było to na kanale J T O, było to na moim własnym kanale, gdzie wielokrotnie ci zwracałam uwagę na to. Co do empatii, Antosiu, naprawdę ją posiadam. Gdybym ją nie posiadała, to ta biedna Hania, która została potraktowana jak alkoholiczka i zostawiona na mrozie na ulicy w parku w lutym, w styczniu dwa tysiące dziewiętnastego roku, ta biedna starowinka Hania umarłaby już wtedy. Miała ciężkie obustronne zapalenie płuc w tamtą zimę, kiedy pan Jacek ją zostawił, dał jej w rękę dwadzieścia złotych i zostawił ją na mrozie na Powiślu. Gdybym ja nie miała empatii, to pan Marian Nie mieszkałby dzisiaj we własnym mieszkaniu dwupokojowym, które otrzymał po pięcio prawie letnim pobycie w hospicjum. A to hospicjum, czekajcie, bo mi świeci w oczy, a to hospicjum również załatwiłam ja. Wiecie co? Świeci mi strasznie w oczy. Może tak. Źle usiadłam, ale no trudno. Eee, wiesz, Antosiu, gdybym nie miała tej empatii, to Magda P. z Mokotowa z Warszawy do dzisiaj nie miałaby takiej osoby, która pomaga jej we wszystkim. We w sprawach urzędowych, w sprawach medycznych i wiele, wiele innych rzeczy. A nie będę ja mówiła jakich, bo wy nie, nie musicie o tym wiedzieć. Kto wie, to wie. Gdybym nie miała tej empatii, nie pomagałabym innym osobom załatwiać różnego rodzaju schronisk, schroniska, miejsca w różnych noclegowniach. I empatię się ma lub się jej nie ma. Ktoś to kiedyś powiedział w pewnym programie. Może, może pamiętasz kto. Był taki jeden pan, który powiedział, że empatię to się ma lub się jej nie ma. Tak, ja ją mam, Antosiu, wiesz? Sama jestem ciężko skrzywdzonym, dorosłym dzieckiem alkoholików. Pochodzę z bardzo głębokiej patologii. Przeżyłam wieloletnie piekło w rodzinie, prawdziwej rodzinie. Wyrwałam się z tego piekła lat temu, bo zawalczyłam o siebie i o dziecko. Bo to był mój priorytet. Być inną osobą, zupełnie inną niż moi przodkowie. Wiem, co to jest przemoc, co to jest alkohol. Nie wiem nic o narkotykach. Ale jeśli chodzi o alkohol, przemoc fizyczną i psychiczną, Antosiu, na własnej skórze wiem, co to znaczy. Stąd była moja walka dawno temu o wyjście z patologii. Mi się to udało. I dlatego tą empatię posiadam. I nawet gdyby to była Liwka, która zrobiła mi bardzo dużo przykrości, bardzo dużo, nawet jej bym podała rękę, gdyby taka zaszła potrzeba. Gdyby teraz tutaj koło mnie upadła, leżała, wezwałabym do niej pogotowie, udzieliłabym jej pierwszej pomocy, bo, bo to jest człowiek. W drugą stronę nie zadziałałoby to, Antosiu. Więc przestań mnie oceniać, nie pisz u mnie na kanale bzdur i nie oceniaj mnie.
Bo ja tego nie robię. Ty jesteś anonimowa. Jesteś tylko Antosią Antosią. Pokaż siebie, opowiedz coś o swoim życiu. Wtedy może porozmawiamy, może będziemy się oceniały. Bo ty masz okazję oceniać mnie, bo wiesz, jak wyglądam, dużo o mnie wiesz nieprawdziwych informacji i jest to krzywdzące. Skoro pracujesz z trudnymi przypadkami dzieci krzywdzących, krzywdzonych przez bliskich, ja też znam takie dzieci i nie mówię teraz o sobie. Wiem, co to jest ośrodek interwencji kryzysowej, wiem, co to jest schronisko dla ofiar przemocy domowej. Wiesz, naprawdę. Bardzo dużo wiem. Ale nie będę o tym opowiadała, bo moje życie i moi przodkowie to jest moja prywata. Mimo że tą cząsteczkę i tak już podałam tutaj, ale nie będę ze szczegółami opowiadała. Kto, kiedy, jak, czym, dlaczego, po co. No, Antosiu, nie oceniaj innych. Jeśli ty nie chcesz być oceniana, nie oceniaj innych. Słuchajcie, to tylko tyle. Lecę, bo deszczyk chyba coraz bardziej pada, a jestem już, czuję, że nawet chyba mokra. Zmykam na gorącą herbatkę rozgrzewającą z goździkami dzisiaj. Pomarańcze, miód mam i goździki, więc sobie takiego grzańca zrobię właśnie, oczywiście bez alkoholu, <laughs> grzańca. I Was serdecznie pozdrawiam wszystkich. Bardzo dziękuję, że mnie na pewno zechcieliście wysłuchać. Zostawcie komentarz, łapkę w górę, jeśli uznacie, że dobrze gadam. <laughs> Lubię, lubię Was. Niektórzy są fajni, których znam tutaj w komentarzach. Lubię sobie czasami z Wami podyskutować, pożartować. Natomiast taka Antosia przyjdzie i po prostu oceni, a jest to krzywdzące. Ocena jest krzywdząca. Ja na przykład Liwki nigdy nie oceniałam. Nie oceniam jej życia. Ja oceniam tylko to, co opowiada o sobie, a mamy do tego prawo, dlatego że jest osobą publiczną. Zdecydowała się być osobą publiczną. Jacek opowiada właściwie o najintymniejszych szczegółach z jej życia, o okresie, o kale w, w rurach, że zatkane są, o różnych innych naprawdę rzeczach, bardzo, bardzo, bardzo intymnych, których uważam, że powinna zachować dla siebie, bo to jest właśnie jej życie. Zawód to zawód, tam youtuber, natomiast prywatne życie powinno być prywatnym życiem. I tyle. Pozdrawiam Was wszystkich serdecznie, trzymajcie się, do usłyszenia. Cześć. Pa, pa, pa.